Muszą sobie Państwo wyobrazić, że jestem neandertalką, co akurat nie jest trudne. Chodzę jak struta, chodzę jak struta. Mój chłop mi przywlókł na kolację znów mamuta. Całkiem pokaźna sterta mięsa, a dodatkowo to nasadła. On zaraz zaśnie, ja to wszystko będę jadła. W zasadzie wielki worek mięsa, a dodatkowo to nasadła. On zaraz zaśnie, ja to wszystko będę jadła. I tak już będzie i się nie zmieni na przyszłych wieków rysującej się przestrzeni. I tak już będzie i się nie zmieni na przyszłych wieków rysującej się przestrzeni. Nie minął moment, zaledwie chwila, a jakimś cudem ubił mi pterodaktyla. W zasadzie jeden worek kości, skóra rozpięta jak na drutach. Na całe szczęście jeszcze zapas mam mamuta. W zasadzie jeden worek kości, skóra rozpięta jak na drutach. Na całe szczęście jeszcze zapas mam mamuta. I tak już będzie i się nie zmieni na przyszłych wieków rysującej się przestrzeni. I tak już będzie i się nie zmieni na przyszłych wieków rysującej się przestrzeni. W piątek z kumplami szedł do jaskini. Najlepszy lokal u nas przed Anno Domini. Mówił, że wróci przed północą, a się tłumaczy, że wisarka. Że chciał, lecz jeszcze nie wymyślił nikt zegarka. Mówił, że wróci przed północą, a się tłumaczy, że wisarka. Że chciał, lecz jeszcze nie wymyślił nikt zegarka. I tak już będzie i się nie zmieni na przyszłych wieków rysującej się przestrzeni. I tak już będzie i się nie zmieni na przyszłych wieków rysującej się przestrzeni. I grand finale. Dorwał blondyna, takiego ssaka. I jakimś cudem jeszcze zrobił jej dzieciaka. Chuda jest taka i koścista, że aż żebrami w oczy drapie. Jak w mordę strzelił najzwyklejszy homo sapiens. Chuda jest taka i koścista, że aż żebrami w oczy drapie. Jak w mordę strzelił najzwyklejszy homo sapiens. I tak już będzie i się nie zmieni na przyszłych wieków rysującej się przestrzeni.
Łukasz Majewski!
Dziękuję serdecznie.
Dzięki wielkie!